Podstawowym składnikiem rysunku w programie MicroGeoCAD jest obiekt. Program rozpoznaje obiekty i dobiera narzędzia do ich obsługi na podstawie kodu obiektu. Warstwy nie są więc niezbędne do identyfikowania obiektów mapy i poprawnego generowania plików wymiany informacji. Jednak aby edycja treści mapy była łatwiejsza, program został wyposażony w funkcję do obsługi warstw. Funkcje te znajdują się w oknie opcji i ustawień programu, w grupie Menadżer warstw. Okno menadżera można otworzyć, wybierając z menu programu funkcję Narzędzia, opcje i ustawienia programu, a następnie wybierając grupę opcji Menadżer warstw. Okno menadżera można również otworzyć, korzystając ze skrótu Ctrl W. Podczas tworzenia rysunku program tworzy warstwy i przypisuje do nich obiekty, zgodnie z planem warstw, zapisanym w pliku konfiguracyjnym. Użytkownik może modyfikować plan warstw, stworzyć własny oraz dodawać dodatkowe warstwy do rysunku. Do tworzenia warstw służy funkcja wstawianie nowej warstwy. Po jej uruchomieniu pojawia się okienko edycji nazwy warstwy. Wciśnięcie klawisza Enter po zakończeniu edycji powoduje założenie warstwy. A jeżeli włączona jest opcja uaktywnienie nowej warstwy, to warstwa ta staje się warstwą aktywną. Funkcja usunięcie aktywnej warstwy służy do usuwania warstw. Warstwę można uaktywnić podwójnym szybkim kliknięciem na jej kontrolkę lub nazwę. Warstwę można usunąć tylko wtedy, kiedy nie ma na niej żadnego obiektu. Trzy kolejne funkcje umożliwiają sterowanie widocznością warstw. Pierwsza włączenie wszystkich warstw, druga przełączenie widoczności, czyli wyłączenie włączonych i włączenie wyłączonych. Natomiast trzecia wyłączenie wszystkich warstw. Warstwa aktywna pozostaje zawsze włączona. Ostatnia funkcja w górnym rzędzie służy do usuwania wszystkich pustych warstw. Aby zmienić nazwę warstwy, należy ją aktywować, a następnie uruchomić funkcję edycji nazwy warstwy, wprowadzić nową nazwę i wcisnąć klawisz Enter. Ta grupa funkcji umożliwia szybkie przeglądanie zawartości warstw. Informacja o ilości obiektów na warstwie wyświetlana jest w polu informacji na dolnym pasku. Uruchomienie ostatniej funkcji w środkowym rzędzie powoduje włączenie wszystkich używanych warstw i wyłączenie warstw pustych. Liczba warstw w programie jest ograniczona do 65 536. Do znalezienia warstwy na rysunku z dużą ilością warstw służy funkcja poszukiwanie warstw.
Po jej uruchomieniu należy podać nazwę lub fragment nazwy warstwy. Jeżeli funkcja odnajdzie warstwę, to stanie się ona aktywna. Jeżeli więcej niż jedna nazwa spełni kryteria poszukiwania, to program zaproponuje włączenie wszystkich znalezionych i wyłączenie pozostałych warstw. Brak warstwy o podanej nazwie jest sygnalizowany odpowiednim komunikatem. Ostatnią grupę funkcji stanowią funkcje do zarządzania planem warstw. Umożliwiają one założenie nowego planu warstw, modyfikację aktualnego planu warstw, redukcję ilości warstw, przeniesienie obiektów na warstwy zgodne z aktualnym planem oraz aktualizację planu użytkownika. Funkcja Nowy plan warstw umożliwia utworzenie planu, w którym, w zależności od włączonych opcji, obiekty trafią na warstwy zgodnie z widzimisię autora programu. Warstwy o nazwach zależnych od bazy danych, do której należą, na warstwy o nazwach zgodnych z kodami obiektów. Na warstwy sporządzone na podstawie opisu obiektów lub też na warstwy zgodne z planem użytkownika. Można włączyć dowolną kombinację tych opcji, ale włączenie więcej niż jednej komplikuje plan warstw. Po uruchomieniu funkcji tworzenia nowego planu warstw i ustawieniu opcji, program poprosi o potwierdzenie. Odpowiedź nie spowoduje anulowanie operacji, natomiast odpowiedź tak, jej wykonanie. Funkcja przeniesie obiekty na warstwy zgodne z nowym planem, a także zaktualizuje bibliotekę programu, dzięki czemu od tej pory wszystkie rysunki będą tworzone zgodnie z tym planem. Funkcja modyfikacji planu warstw tworzy nową warstwę, przenosi na nią obiekty o kodach zgodnych całkowicie lub częściowo z podanym wzorem kodu, a także aktualizuje plan warstw. Istnieje również możliwość redukcji ilości warstw. Przed uruchomieniem funkcji redukcji należy aktywować lub założyć warstwę docelową. Po uruchomieniu należy wskazać warstwy, które mają być zastąpione nową warstwą. Jeżeli otwarty zostanie rysunek, w którym obiekty leżą na warstwach niezgodnych z aktualnym planem, to wystarczy uruchomić funkcję przeniesienia obiektów na warstwy zgodne z aktualnym planem.
Jeżeli użytkownik zmodyfikował aktualny plan warstw i chce go zapamiętać, to należy uruchomić funkcję aktualizacji planu użytkownika na podstawie aktualnego planu. Plan warstw użytkownika zapisywany jest w pliku konfigurator warstw CFG w folderze bibliotek MicroGeoCADa.